Po tym meczu jedna z drużyn może przejść do fazy pucharowej. Czy jest to w ich zasięgu? Przekonajmy się. Dobry wieczór, szanowni państwo, serdecznie wszystkich państwa witamy przed ekranami i zapraszamy na transmisję z dzisiejszego spotkania. A mecz skomentują dla państwa Tomasz Smokowski wraz z Jackiem Laskowskim. Zapraszamy na spotkanie grupowe w ramach elitarnych rozgrywek UEFA Champions League. Jacek, trybuny rozgrzane do czerwoności. Myślę, że czeka nas tu naprawdę wspaniały mecz.
Wiele wskazuje na to, że to może być dobry dzień dla zespołu przyjezdnych. Jeśli wszystko pójdzie po ich myśli, już dziś mogą zakwalifikować się do fazy pucharowej. Z drugiej strony pamiętajmy, że to jest piłka nożna, tu wszystko jest możliwe, a presja potrafi sparaliżować nawet największych.
Irving Lozano przy piłce. Próba dośrodkowania, ale dobry blok. Nie wierzę własnym oczom, nie ma gola!
Jaka jest szansa obrony strzału z tak bliska, niemal zerowa, a jednak widzieliśmy to przed chwilą.
Piłka opuściła plac gry. Wznowimy od bramkarza. Kamara. Drużyna przeciwna odzyskuje piłkę. To ważny mecz dla gości, Jacku, bo już dziś mogą zapewnić sobie awans do fazy pucharowej. Dobra postawa od początku.
Ale popatrzmy, bo mają okazję.
No, myślałem, że może tu być gol, ale świetna była ta interwencja.
Irving Lozano przy piłce. Nic z tego nie będzie. Mamy spalonego.
A przecież można było chwilę zaczekać, aż wróci na dobrą pozycję. Chyba zabrakło koncentracji.
Przerwany ten atak? Offside. No ale sędzia był blisko. Są coraz wyżej z piłką. Jak to rozegrają? Rzut rożny. Złe wybicie. Może się to zaraz zemścić. Piłka do Lozano. I blok w odpowiednim momencie. Jacku, można chyba się spodziewać, że rywale będą się dziś szczególnie koncentrować na tym zawodniku. Zlekceważenie go mogłoby się zakończyć katastrofą.
Fantastycznie operuje piłką, praktycznie nie daje jej sobie odebrać. To też spodziewajmy się wielu dryblingów i rajdów rozrywających szyki obronne przeciwnika. Można przewidzieć, którędy pójdzie większość ich akcji zaczepnych, ale przewidzieć, a zapobiec to już zupełnie coś innego.
Ładnie rozpoczyna teraz akcję. Będzie bramka! Odbija, chwilowo gasi pożar. Oddali piłkę przeciwnikom. Utrzymuje się przy piłce, przy bierności rywali. Szansa! Mogą zaraz prowadzić. I udało się zablokować. Z rożnego w okolice jedenastki. Przydałoby się to jednak lepiej wybić. Obiecująco to wyglądało, ale nie udało się. Ma przed sobą sporo miejsca. Może zaatakować skrzydłem. O, teraz podręcznikowe wejście w niebezpiecznym miejscu. Przesuwają się z piłką w strefie ofensywnej. Mogą zagrozić bramce rywala. Ale nic z tego nie będzie. Akcja spaliła na panewce. A teraz kontratak. Jak to rozegrają? Muszą teraz wracać. Będzie niebezpiecznie. Uwaga, okazja! I tak! Piłka w siatce! Otworzył nam wynik tym trafieniem. No to mamy 1-0.
Niepotrzebnie, niepotrzebnie. Oddana piłka za darmo. Lozano. Piotr Zieliński w swoim stylu wprowadza piłkę w strefę obronną przeciwnika. Chyba zbyt czytelne to dośrodkowanie. Przejmuje piłkę przeciwna ekipa.
Drużyna miejscowa rzadziej bywa przy piłce, oddają inicjatywę przyjezdnym. Tyle że w tej grze nie chodzi o posiadanie piłki, a o kierowanie jej do bramki rywala. A pod tym akurat względem są lepsi w tym meczu. Prowadzą i nie muszą się przejmować drugorzędnymi statystykami.
Jak widzimy, znowu są w defensywie. Ryzykownie, ale skutecznie. Oho, teraz jest niezła okazja do kontry. No i drużyna przeciwna przejmuje piłkę. Lozano. Bardzo teraz pewna interwencja obrońców. Niweczą świetnie do tej pory budowany atak. Lozano. Irving Lozano przy piłce. Po rzucie rożnym będą mieli okazję wyrównać. Niepewne wybicie, ciągle groźnie. Zieliński przyjmuje piłkę. Świetne ustawienie i przerwanie akcji tym przejęciem. Proszę Państwa, mamy wieści z Liverpoolu na Anfield. Zmiana wyniku.
Mamy pierwszą bramkę dla The Reds. Obecny wynik brzmi 1-0. Za nami 41 minut tego spotkania.
Wszystko jasne. Dziękujemy bardzo. Szukają wyrównania, ale nie podpalają się, grają cierpliwie. Uwaga, mamy dobre, prostopadłe podanie. Obrona na miejscu, blokują to groźne dośrodkowanie. Wyjaśniają sytuację. Rozpoczną od rzutu rożnego. Nie, nie tak, źle to teraz wybija. Wciąż może coś z tego być. Podanie do Zielińskiego. Świetne, filtrujące podanie. Zupełnie nietrafiona decyzja. Z takiego kąta ta piłka praktycznie nie miała prawa wpaść. Po co w ogóle był ten strzał?
Chyba właśnie zadaję sobie to pytanie.
Gwizdek i rozpoczynamy drugą połowę spotkania fazy grupowej UEFA Champions League. Doskonała piłka za obronę, ale nic z tego, górą bramkarz.
To był bardzo trudny do obrony strzał.
I postanawiają zmienić coś w swojej grze i sięgają po świeże siły z ławki. Dobry odbiór, ale po nim będzie rzut rożny. Daleko dogrywa w pole karne. Ależ Robinsonada, jak on to zrobił? Przydałoby się to jednak lepiej wybić. Tak się powinno stopować ataki rywala. Mogą teraz skontrować, mają dobre opcje. My już teraz serdecznie zapraszamy na transmisję z kolejnego spotkania. Z pewnością czeka nas mnóstwo piłkarskich emocji.
To może być bardzo dobry mecz. Obie drużyny mają czym postraszyć przeciwnika, więc nie powinniśmy tam narzekać na nudę.
Kamara. Pokazują teraz cierpliwość w budowaniu akcji. Chcieli zaskoczyć rywala tym zagraniem, ale obrońcy byli na posterunku. Świetna interwencja.
Drużyna przyjezdna zdominowała posiadanie piłki. Niestety niewiele wynika z tej przewagi w posiadaniu piłki, a zadaniem sztabu trenerskiego będzie znalezienie odpowiedzi na pytanie, dlaczego tak się dzieje. Na pewno trzeba jednak przyznać, że rywale umiejętnie się bronią i cały czas pilnują korzystnego dla siebie rezultatu.
Bez problemu odbierają piłkę. Czas na wieści z Anfield, proszę Państwa. Wynik uległ zmianie.
To kolejne trafienie dla Liverpoolu. Daje im to prowadzenie 2-0.
Jeśli sędzia uzna, że mogła tu paść bramka, będzie czerwona kartka. Sędzia nie waha się ani przez chwilę. Musi pokazać czerwoną kartkę. Przepisy wyraźnie zabraniają takich interwencji.
W tej sytuacji nie ma się nad czym namyślać. Takie wejście musi skutkować wyrzuceniem z boiska. Słuszna reakcja.
I co? I słupek! Dobrze, zażegnał niebezpieczeństwo tym wybiciem.
Ale teraz niewiele brakowało do wyrównania. To mogło wpaść, powinno wpaść, ale piłka tylko trafiła w obramowanie.
Broni ten strzał, ale co dalej? Ciągle pachnie bramką. Tak jest! Wyrównująca bramka! To rozbudza nam apetyty na coś więcej.
Ależ to była bomba. Teraz wyraźnie widać na powtórkach, że poza precyzją ten strzał ewidentnie posiadał siłę. Dla pewności, jak mniemam. W każdym razie wyszło naprawdę spektakularnie.
Goal for the visitors, number 7, Elias Almas.
Po tym golu jest 1-1. Musieliśmy na moment przerwać. Liverpool zdobył bramkę i obecnie mamy 2-0. Kamara. Mamy przechwyt. Udaje się utrzymać piłkę w boisku. Co teraz z nią zrobi? Pogrywa piłkę w pole karne. Dobre teraz zachowanie w obronie. Wybijają to dośrodkowanie. Mogą teraz ruszyć z kontrą. Podanie nie trafia celu. Naciskają na niego, ale ładnie się teraz zastawia z piłką. Ależ okazja! I udana interwencja.
No wreszcie jakaś okazja, z tego może być prowadzenie. Jakież teraz ożywienie wśród kibiców.
O, i tak to się powinno robić. Modelowy odbiór. Mogą teraz wyprowadzić kontratak. Trochę zbyt pochopnie, nici z kontrataku. Dobry odbiór, piłka jednak wyszła na aut. Holuje piłkę, widać, że czuje się z nią pewnie. Uwaga, strzał w kierunku bramki. Znakomite ustawienie i przechwyt. Spójrzmy, co teraz zrobi z piłką. A jednak offside, chociaż wydawało się, że podanie jest w tempo. Świetnie teraz w obronie, wyczekali rywala, znów są przy piłce.
Podanie do Zielińskiego. Piłka podana do Politano. Okazja teraz! Jeszcze mogą szukać dobitki. I jest gol! Gol pomimo kapitalnej pierwszej interwencji. Gdzie była obrona? Prowadzą po późno strzelonym golu. Wystarczy jeszcze tylko kilka chwil koncentracji i wygrają. Do końca niewiele i zanosi się na wygraną przyjezdnej drużyny, choć na pewno można było wcześniej zamknąć ten mecz.
Muszą jeszcze te parę minut wytrzymać, utrzymać koncentrację i zwarte szyki obronne. Prowadzą 2-1. Taki wynik często powoduje nerwowość właśnie w końcówce, kiedy rywal rzuca się do odrabiania strat ostatnim wysiłkiem. Ale tak doświadczona drużyna powinna sobie spokojnie poradzić i dowieść ten wynik do końcowego gwizdka.
Obie drużyny mają przed sobą ostatnie 10 minut. Bardzo dobrze teraz w obronie blokują. Dośrodkowanie nie trafia tam, gdzie miało trafić. Może teraz wyrównać? I teraz dobrze bramkarz. Naprawdę udana ta interwencja. Defensywa może spać spokojnie z takim fachowcem za plecami. Niewykorzystana teraz okazja z rzutu rożnego. Ostatni dotknął piłki zawodnik drużyny broniącej. Kolejny rzut rożny. Niewykorzystany stały fragment gry. Piłkę wybijają rywale. Próba dośrodkowania w szesnastkę, ale czujny obrońca świetnie sobie poradził. Rusza flanką, bo zrobił się tam teraz niezły korytarz. Piłka do Lozano. Gol, proszę Państwa! Mamy tutaj gola!
No i teraz widzimy w powtórce, że chyba dopisało tutaj trochę szczęścia przy tej bramce. Niewiele brakowało, a piłka trafiłaby w poprzeczkę, ale koniec końców liczy się efekt końcowy.
A więc mamy 3-1.
Goal for the visitors, number 11, Hirving Lozano.
5 minut do końca regulaminowego czasu gry. Kamara. Wciąż prowadzi piłkę, może tu stworzyć zagrożenie. Posyła piłkę na dalszy słupek, zobaczmy. Nie ma bramki, ani wiele brakowało. Piłka przeszła milimetry od słupka.
Trzeba pochwalić tę główkę. Dobre podejście pod piłkę, dobra siła, ale tym razem szczęście nie sprzyjało.
Hirving Lozano.
Do Zielińskiego ta centra. Centra na niewiele się zdała, bo obrona radzi sobie w tej sytuacji. Sędzia postanawia teraz doliczyć 3 minuty. Politano kontroluje piłkę. No i po ataku zagrożenie minęło. Ma teraz sporo miejsca na skrzydle, chce to wykorzystać. Dobra piłka, pędził do niej atakujący bramkarz, jednak plan maksimum został wykonany. Pierwsze miejsce w tabeli jeszcze przed zakończeniem fazy grupowej.
W następnej kolejce mogą sobie zagrać rezerwami, zrotować skład i nikt ich nie może za to winić. Wywalczyli sobie ten przywilej na murawie. Kibice już pewnie zerkają na inne grupy, żeby sprawdzić, na kogo mogą wpaść w fazie pucharowej.
Me show them heroes, feel it. We are the younger, the hunger. Me show the heroes, feel it. All right, one more time. Okay. Me show them heroes, feel it. We are the